Drogi to tak jak tętnice w organizmie. Im są bardziej drożne, tym lepiej organizm funkcjonuje. Nie chcę powiedzieć, że drogi są najważniejsze, jeśli chodzi o wydatki samorządu województwa opolskiego, ale są absolutnie kluczowe, bo żeby dzieciaki dojechały do szkoły, muszą być dobre drogi, aby ludzie dojechali do pracy, muszą być dobre drogi, aby ratownictwo medyczne do, szybko dotarło do rannego czy do chorego, muszą być dobre drogi. Dwoma rękoma będę głosował zawsze za wydatkami na modernizację, remonty, budowy nowych dróg, włącznie ze ścieżkami rowerowymi. Zgodnie z planem i zgodnie z założeniami wiosną tego roku i zgodnie z obietnicą Zarządu Województwa Opolskiego wiosną tego roku zostanie przedstawiona koncepcja rozbudowy ronda milenijnego. To jest wąskie gardło i to jest pięta achillesowa komunikacyjna Kędzierzyna Koźla. Tam po prostu trzeba zrobić bypass, no tak jak się przy zatorze robi bypass, aby, aby krew płynęła szybciej i, i drożniej. My od tego nie uciekniemy, od tego problemu, bo ten problem narasta. Równie bardzo, ważny, bardzo ważną inwestycją jest, jest przebudowa skrzyżowania w Zdzieszowicach. Przejeżdżam tamtędy codziennie i wiem, jak to jest istotne, bo tam jest to natężenie po pierwsze coraz większe, po drugie w bezpośrednim sąsiedztwie została niedawno wybudowana stacja benzynowa, w związku z tym ta kolizyjność tam jest coraz bardziej niebezpieczna i cmentarz z boku również, który no, nakazuje, aby to, to skrzyżowanie zostało przebudowane. przebudowane.